O kurwa, co on robi?
Hm.
Ale pojebany. O.
Normalnie Kraków, Kraków, stary. Eee!
Ale dostał, ale dostał.
E, obrona konieczna.
Zaraz was obu spacyfikuje.
Ale on pierwszy, on pierwszy uderzył. Mam nagrane.
Kurwa, te młoty, chuje jebane.
Poczu, poczułem się zagrożony, jak to powiedział mistrz.
Kurwa.
Kurwa.
Nie masz psychy.
Ale jaja, o kurwa.
Michus, Michus, szybko, chcę się zabić.
Kurwa dość.
A, a, a naciśnij, naciśnij.
Nacisnąłem.
Pamiętaj, Michus... Y...
Poczekaj, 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 ja, ja...
Ej, co wy robicie? Boże, bo jak cerka jakaś, no.
On głupi, kurwa. Strzelił kurwa w łeb.
A, bo tu jest animacja, że może... Nie, Animację z samobójstwa zajebał.
On sam się odjebał.
A.
Ale to jest... Y, ale każdy z nas tak skończy.
To jest
Dane, nie podpuszczam cię.
Musimy dodać tego moda.
Tak jest.
Dobra, czego wyjebać oddział.
to
Jak będziemy w okrążeniu, to będziemy sobie w łeb strzelać.
Tak nie żyje.
Dobra, niebiescy utrzymywać kierunek północno-zachodni, tak jak było, nie biegajcie wszędzie. wszędzie.
Kochasz mnie?
Czerwoni utrzymują kierunek południowo-wschodni. K M z niebieski był na chwilę wezwany, ale już ponownie robi co do niego należy, a reszta biega e, rozpierdolona. Zostawcie kurwa ten nalewak! Naprawdę kurwa!
Gdzie jest wie...
Ja, ja nie powiem kurwa, ale naprawdę część osób dziś grających też mi płacze, że czasami można by było grać lepiej, zachowywać się lepiej, kurwa. No i tak właśnie dzisiaj to lepiej sobą prezentujecie. Normalnie dać dzieciom, kurwa, zabawki i mody, których mieć nie powinny i normalnie odpierdala. Odpierdala, kurwa, maniana się.
Ale nie krzycz!
Dobra, popłacz się.
Lemur. Bo strasznie.
Króciutko, do spodu.
Jezu, Jezu, kręci mi się w głowie.
Trzydniowa operacja specjalna niszczenia psychy Michusa.
Może? Aha, dobra. A to... To dobra, no to...
W powietrzu.
Czekamy.
To jest Zeus chyba niewidzialny, wiesz?
No wiem, no.
Ej, Zeus, co tam u ciebie?
Azot, Azot,
Dobrze, dobrze.
Coś było widać?
Wiesz, za ile będziesz u nas?
Markecie. Nawet przy dwóch?
Supermarket. Supermarket drugi, który będziesz miał po lewej. Tam dropujemy zapasy.
To jeszcze trzeci jest.
Nie, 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 spoko. Jezus Maria, Adam, co ty kurwa robisz?
Przyhamowałem.
Ale po chuj! Zły supermarket!
To gdzieś po lewej.
Drugi po lewej!
No i tak, i właśnie tak chciałem jechać. Przyhamowałem, by skręcić.
Dobra, ja wychodzę, kurwa.
Ale się nie skręca, jak się hamuje.
Żegnajcie, miło się grało, ale na kolejne cele nie mam siły.
Czekaj, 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 nagram, nagram. No, dawaj.
Pamiątka.
Przy...
Pamiątka będzie.
Adios. O, chuj.
E, za to poleci śmigłowiec, a...
Okropny. Pierwszy.
Tak wiem. Ale kurwa, Nate, Batnate, Batnate!
Chłopcy zabił. Pół pomieszczenia. Pierdolę. No nie.
Dobrze, że słyszałem go, jakby gadał, kurwa, z, z,
Komedia.
Nie tylko ty.
na zewnątrz.
Komedia, naprawdę.
Też macie taką lufę całą w oleju w środku?
No.
O, o.
Dobrze, to się nagrywa wszystko i rodzice będą wiedzieli, co robisz przy komputerze.
No.
<laughs> Czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze wyżej, jeszcze wyżej. Bardziej się zegnij. No, dawaj, dawaj, dawaj. Dostałem, dostałem.
Dostałeś?
Dostałem. Ale feature.
Ale chłop wyhamował.
No, no twardy łeb.
Jakby, jakby Michus tak zrobił, to byś w ogóle nic nie dostał.
No. Szajgu! Gerasimow!
Nie!
Ej! Friendly fire! Ej, nie mogę uderzać. Co jest? <laughs>
Widzę prezydenta.
Zabić! Ty!
Sława Z. Ej, co to ma być?
Czemu?
Adam, jesteś głupi, kurwa.
Nie wchodzić na piętro, nie wchodzić na piętro, wszyscy na parter.
Prezydent zabity! Sława Putin. Adam, trzymaj drzwi. Wow, zabiłem go.